Mam nadzieję, że Państwo spędzą z nami przyjemnie ten dzisiejszy czas, przynajmniej ten czas, myślę, że do przerwy tak zwanej kawowej, czyli do miłych dyskusji przy stole. Mam nadzieję, że Państwu zaprezentujemy parę ciekawych tematów, z których mam też nadzieję, że pewna refleksja zrodzi się na przyszłość.
Będzie teatr, jakich mało, będzie wielkie przedstawienie. Już kostiumy są gotowe, spektakl na prawdziwej scenie. Wszyscy bardzo poruszeni, wszyscy uczą się swej roli, żeby wypaść jak najlepiej, by publiczność zadowolić. Teatr, teatr, szkolny teatr, to rozrywka, jest wspaniała. Teatr, teatr, tylko teatr, cała szkoła
Osób Niepełnosprawnych to świetna okazja do wspólnego spotkania. Jako że nasza placówka od pewnego czasu kładzie szczególny nacisk na rozwój zawodowy pracowników, chcielibyśmy nie marnować czasu na uroczyste akademie, a pomóc Wam, nauczycielom, w rozwoju i tym samym Waszej codziennej pracy.
Witam wszystkich zgromadzonych na tej sali. Wspólnie z moimi współpracownikami pragniemy zapoznać Państwa z najnowszymi metodami edukacyjno-wychowawczymi programu pod nazwą Pracownik oświaty wie wszystko, a jak nie wie, to potrafi udawać, że wszystko wie.
Że czas to pieniądz, nauczymy Państwa tylko podstawowych słów. Resztę znajdziecie Państwo w przewodniku po programie, który mamy nadzieję, że dyrekcja zakupi do biblioteki szkolnej.
Nie muszę Państwu mówić, jak ważne jest wprowadzenie przyjaznej atmosfery na początku lekcji. Gwarantujemy, że uda się to, jeżeli staniecie Państwo przed klasą i z wyluzowanym uśmiechem przywitacie się z uczniami pozdrowieniem heja!
Powtórzmy razem. Heja!
Teraz z najnowszymi trendami bardzo cool mody nauczycielskiej. Modeli i cały pokaz zawdzięczamy włoskiemu domu mody Gucci. Wielkie brawa!
Ladies and gentlemen, panie i panowie, na wstępie pragnę Państwa poinformować, że nasza tegoroczna oferta już czeka w kolejce na aprobatę Ministerstwa Opieki nad Zdrowiem Psychicznym Nauczycieli.
Stroje, które za chwilę pokażemy, będą waszym naturalnym sprzymierzeńcem i sojusznikiem w dobie reformy oświaty. Strój dla nauczyciela historii, tak zwany stępniowiec. Jest jego naturalnym sprzymierzeńcem i sojusznikiem w nawiązywaniu do przeszłości. Strój uzupełnia podręczna łopatka ułatwiająca dokopywanie się do archeologicznych pokładów uczniowskiej wiedzy, by inne sposoby już całą historią.
Każdego matematyka, każdego matematyka powinno wyróżniać odpowiednie nakrycie głowy. Jednocześnie wskazuje ono, iż nauczyciel znajduje się w czynnej służbie u królowej nauk. Niezbędnym dodatkiem do stroju jest torba na podręczne przyrządy matematyczne, ponieważ dobry matematyk zawsze znajdzie czas na to, aby coś zmierzyć, wykreślić, porównać bądź zbadać zależności geometryczne.
A teraz funkcjonalny i wygodny strój dla nauczyciela biologii, tak zwany ryś.
To są imiona naszych nauczycieli prowadzą. Jarek, Jarosławie, tego Ryszarda.
Ubiór ten zdobył specjalne wyróżnienie w konkursie Teraz czas na zielony. Kolor stroju nauczyciela przyrody jest kolorem nadziei na lepsze jutro oświaty polskiej. Uczniowie zdają sobie sprawę z tego, jak zielono mają w głowach. Nakrycie głowy doskonale, doskonale chroni nauczyciela przed szkodliwym działaniem dziury ozonowej. Do całości zakładamy kalosze szczęścia firmy Andersen i Spółka. Obuwie to pozwoli nie tylko robić siedmiomilowe kroki w szerzeniu ekologii, ale również umożliwi bezpieczne poruszanie się po grząskim gruncie przeładowanych programów nauczania.
Teraz czas na strój dla nauczyciela bibliotekarza, tak zwany słowikowiec. Składa się on ze spódnicy zaopatrzonej w wygodne kieszenie, dzięki którym bibliotekarz ma przy sobie swoje ukochane książki. I wszędzie, gdzie przebywa, szerzy kulturę czytelniczą. Proszę pamiętać, że każdą książkę należy czytać od deski do deski. Odpowiednie obuwie pozwoli każdemu bibliotekarzowi szybko i bez problemów poruszać się po ścieżce czytelniczo-medialnej. Podkreślamy też, że szanujący się bibliotekarz nosi przy sobie podręczną skarbonkę, do której zbiera każdy grosik na zakup nowych książek.
Przedstawiamy też strój klasyczny. Jest to kreacja o wdzięcznej nazwie Zaślubiny z zawodem dla nauczyciela polonisty. Jej baśniowy charakter niewątpliwie podkreśla anielską cierpliwość polonistów w wysłuchiwaniu uczniowskich bajek na temat przeczytanych lektur. Jasny kolor prezentowanej sukni synchronizuje z bielą nienapisanych jeszcze wypracowań. Prosimy zwrócić uwagę na wspaniałe narzędzie do wałkowania zasad gramatyki polskiej oraz prostowania stylu uczniowskich wypowiedzi pisemnych. Strój uzupełnia niezawodna w użytkowaniu miotełka do wymiatania błędów ortograficznych z uczniowskich zeszytów.
O tym, że obcowanie z literaturą dodaje skrzydeł, świadczy tył sukienki.
Dla nauczyciela wychowania fizycznego. Myślą przewodnią, która towarzyszyła przy powstaniu tego stroju, było skromnie, wygodnie, ale wszechstronnie, ponieważ sport to zdrowie, trzeba uprawiać różne dyscypliny o każdej porze roku. Cztery w jednym. Oto prawdziwy hit nadchodzącego sezonu. Zaczynamy prezentację od wersji zimowej, poprzez jesienno-wiosenną, przechodząc do wersji typowo letniej. Nieodłącznym elementem stroju jest sprzęt sportowy, na który zwracamy Państwu szczególną uwagę. Dodam, że wspomniany sprzęt można zakupić razem ze strojem i tragarzem.
Dla Państwa. Bardzo dziękuję za uwagę, rzetelną naukę nowych słów i zachęcam do zakupów.
Także jeżeli Państwo funkcjonujecie w jakichś jakby nie takich psychopedagogicznych zawodach, ale stykacie się z osobami z niepełnosprawnością różnego rodzaju, to każde spotkanie Wasze z rodzicem, z rodziną w jakiś sposób modyfikuje ich funkcjonowanie. Jak przychodzi jako klient do urzędu, gdziekolwiek, starać się o jakiekolwiek formy pomocy, to Państwo mogą zareagować bardzo, że jest to dość martwy dokument u nas w powiecie, ponieważ jedynym miejscem, które organizuje wczesne wspomaganie rozwoju,
Współpracy, współdziałania organizujemy takie, takie zajęcia, kiedy dziecko razem z terapeutą i rodzicem e, uczestniczy wspólnie w jakimś grupowym zajęciu pod, pod hasłem, jakieś e, są to tematy na przykład morza czy temat opieki. E, I wspólnie.